Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z tutorialem na pracę z mojego scrapowego Mystery Boxa, który pojawił się w sprzedaży na początku tego roku. Ten temat, który tutaj jest widoczny, czyli temat ślubny, był jednym z takich trzech podstawowych tematów tego boxa, czyli ważne uroczystości, ślub, chrzest i komunia. W związku z tym, że w boksie pojawiła się przepiękna kolekcja Scrap8 Zapamiętaj ten dzień oraz bardzo fajne bazy ze sklepu Craft Corner marki Goatbox, w tym tutorialu przygotowałam dla Was kopertówkę. Kopertówkę z użyciem właśnie tej kolekcji, idealną na ślub, ale tak naprawdę w momencie zmiany napisu możecie dostosować ją również na wiele innych okazji. Tak ona się prezentuje, jest dość uniwersalna, bardzo prosta w swoim wykonaniu, także mam nadzieję, że się Wam spodoba i jeśli macie tego boksa, to zrobicie ją razem ze mną. Serdecznie zapraszam Was do wspólnego tworzenia. Bazę do takiej kartki typu kopertówka możecie z powodzeniem wykonać samodzielnie, po prostu bigując ją w dwóch miejscach i docinając pod skosem, lub kupić od razu gotową w sklepie Craft Corner. Jest to baza marki Goatbox. Ja sobie tutaj spisałam jej wymiary 21 cm na 9,7. Tutaj też mamy 21 cm, ale tu już jest wysokość 10 cm, żeby nam się tutaj to ładnie zaginało. Pierwszą rzecz, którą sobie od razu tutaj zrobiłam, to poprawiłam linię bigowania, żeby tutaj nam nic nie odskakiwało niepotrzebnie. I można oczywiście wykorzystać sobie wstążeczkę, przykleić ją pod spodem i zrobić wiązanie na kokardkę lub wykorzystać magnes neodymowy. I ja tak właśnie zrobię. Mam tutaj przygotowane dwa magnesy neodymowe. Taśmę w tym momencie traktuję jako taśmę jednostronną, czyli jej nawet nie odrywam. Zamykam sobie w ten sposób jeden magnesik na drugi. To też nie chodzi o to, że mam to nam tak jakoś super mocno trzymać, no bo przecież <laughs> ktoś ma tą kartkę naszą otworzyć, więc żeby nikt nie panikował, że coś jest nie tak. Można też drugi magnes zamontować sobie tutaj, ale wydaje mi się, że nie będzie to tutaj jakoś bardzo konieczne. Zawsze można jeszcze dołożyć kolejny. Jeżeli chodzi o oklejanie papierem skrapowym, to kolekcja, z którą tutaj będę sobie pracować, to kolekcja Scrap8, która znajdowała się w moich mystery boxach, kolekcja projektu Ewy Szubry, Zapamiętaj ten dzień numer 2. Jest to duży bloczek papierów. I jeśli chodzi o tą kopertówkę, to zacznę od oklejenia właśnie tymi papierami skrapowymi, które są o pół centymetra mniejsze, czyli mamy 20,5 cm, a tutaj mamy 9,2 cm.
bo pół centymetra mniej. Jeśli chodzi o ścinanie tutaj pod kątem, jedną część ja już sobie tutaj ścięłam w ten sposób, ona będzie tutaj na froncie, a jedną zostawiłam nieściętą, żeby Wam to pokazać jak to najłatwiej sobie zrobić. Przynajmniej według mnie tak jest po prostu najłatwiej. Biorę sobie arkusz, który tutaj mam docięty, również pół centymetra mniejszy, czyli 20,5 cm. Przytrzymuję, obracam na drugą stronę i biorę sobie ołóweczek, ołówkiem wyrysowuję linię i pod tymi liniami będę sobie to ścinać. Zwykłą gumką do mazania tutaj te krawędzie sobie wyczyszczę i możemy zabierać się za oklejenie naszej bazy. Ja do klejenia używam kleju introligatorskiego marki Eco Scrapbooking, oczywiście mój ulubieniec od lat. To jest dokładnie ten klej. I pędzelka silikonowego. Kartkę w środku również wyklejam papierem skrapowym. Później można sobie życzenia nakleić na naszą kartkę, czy to w formie wydrukowanej, czy po prostu wkleić sobie białą kartkę i na tej białej kartce wpisać życzenia. Kolekcja jest dość uniwersalna, więc zmieniając tylko napis, jesteście w stanie dopasować ją do wielu różnych okazji, co wydaje mi się fajną opcją, w szczególności gdy tych okazji teraz może być coraz więcej, no bo zaczynają się zaraz sezony komunijne, ślubne, coś na chrzest pewnie też się pojawi, także można sobie taką kopertówkę wykonać, a robi się ją dość szybko i prosto. A myślę, jest też fajną odmianą od klasycznych kartek DL-ek czy każdej innej. Dobra. I tutaj również pół centymetra mniej niż baza, czyli 20,5 na 9,5. Bo tak jak mówiłam, tutaj mamy 10 cm wysokości. Ok. I teraz pokażę Wam, jak obciąć sobie tutaj pod kątem właśnie tą część. Ja będę używać trymera.
I żeby to obciąć, mam tutaj wyrysowane te linie. Układam sobie na trymerze, tak żeby zostawić sobie tutaj odstęp, czyli ścinam przed narysowaną linią. I z drugiej strony również tak samo. Sprawdzę sobie najpierw, czy jest ok, w razie czego przecież zawsze mogę jeszcze poprawić. Myślę, że jest super. W ten sposób to będzie wyglądać. Trymer odkładam na bok i możemy kleić dalej. Ok, środek mamy oklejony. To teraz jeszcze część zewnętrzna. Tutaj wybrałam sobie ten arkusz z koronką. Na nim będę układać naszą kompozycję. Otworzę sobie i położę ją na płasko, żeby mi się łatwiej przyklejało. Specjalnie dla Was ściągnę jeszcze tu osłonkę z taśmy, bo przeważnie jak tak zrobię, że zostawię, to piszecie w komentarzu, że zostawiłaś osłonkę. I tak jak mówię, ja po prostu tą taśmę traktuję wtedy jako taśmę jednostronną, ale zdejmę, żeby nie było. I rozprowadzamy sobie tutaj dokładnie. I wklejamy na tą część, na której za chwilkę będziemy tworzyć sobie naszą kompozycję. I właśnie, żeby było nam trochę łatwiej, możemy sobie w ten sposób kopertówkę rozłożyć. Tutaj tylko, żeby dobrą stronę przykleić, bo mamy tu napisy. Ja już rozgrzewam sobie klej na gorąco.
I przyklejam na front naszej kopertówki. Ona już sama w sobie teraz będzie fajnie wyglądać, tylko oklejona papierem skrapowym. Zobaczcie. Oczywiście tył również możemy sobie papierem skrapowym okleić lub możemy zostawić go w wersji kraftowej, jak wolicie. Ja pewnie sobie go na końcu jeszcze okleję. Ok, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku. Rozkładam sobie tutaj tą kopertówkę. Mam tutaj przygotowane elementy do wycięcia z kolekcji Scrap8. Piękne kwiaty, listki. Mam też przygotowany kwiatuszek magnolii biały, który również był w boksie. Tak samo jak napisy marki Mintay Papers. Tym razem wybrałam napis gratulacje z okazji Waszego ślubu, ale oczywiście w zależności od okazji możecie sobie napis dostosować. Zacznę od przyklejenia tych elementów kwiatowych. I jeśli chodzi o elementy, one są dwustronne, więc też fajnie sprawdzą się w pop-up boxie. Ja lubię elementy przyklejać przy użyciu kleju na gorąco. Dzięki temu zyskujemy też dodatkową warstwę na naszej kartce i cała kompozycja wydaje się być bardziej oderwana od bazy. Zacznę od przyklejenia tych większych elementów. Klej nakładam przeważnie na środek, tak abym mogła jeszcze pod te elementy wprowadzić kolejne, tak jak tutaj. I oczywiście pamiętając jak zwykle o tym, że jak potrzebuję sobie element rozciąć, przeciąć, pomanewrować z nim, to zawsze to robię. Troszkę nim tutaj poruszam. Pamiętajcie, że ważne jest też budowanie warstw. Jeżeli jedno przysłania drugie, to nie jest nic złego. Często jest tak, że jest taki strach, że dopiero coś przykleiłam, a już to zasłaniam, ale chodzi nam tutaj o całość, która będzie się pięknie prezentować. Chciałabym również, żeby tutaj było widoczny taki delikatnie spadający obraz tych listków i myślę, że tutaj gdzieś też pójdzie ten kwiatuszek z Magnolia Flowers. Dlatego umieszczę tutaj też listki pod spodem, tak aby się to też fajnie komponowało z tym napisem.
Budowanie kompozycji to naprawdę bardzo fajna zabawa, więc nie bójcie się próbować. Jeśli na początku jesteście jeszcze swojej skrapowej drogi, próbujcie sobie na sucho najpierw kompozycję ułożyć, a później dopiero przyklejać. Jeśli boicie się, że zapomnicie, co ułożyliście, to zróbcie sobie po prostu zdjęcie takiego próbnego projektu i spróbujcie odtworzyć. Myślę, że ten kwiatuszek chciałabym umieścić gdzieś tutaj. Chwilkę poczekam, aby klej się nie wylał. W ten sposób. I tutaj mam ten napis: gratulacje z okazji Waszego ślubu, który też chciałabym, aby delikatnie tutaj spod tego kwiatu nam wystawał. Wygnę go sobie palcami. Delikatnie po prostu. O. I również klejem na gorąco przykleję. W dwóch miejscach, tak aby ta fala była tutaj zachowana. O. Uważajcie, żeby się nie poparzyć. Podniosę sobie tylko, żeby sprawdzić, czy kompozycja mi się podoba. Jest fajna. Tu mam jeszcze listki. Akurat z tymi elementami do wycięcia, takimi jak właśnie te od Scrap8, które są dwustronne, możemy je też spokojnie przyklejać na krawędziach, tak aby delikatnie wychodziły nawet poza kompozycję, bo z drugiej strony też będzie widoczny listek. Mam tu jeden element, który mi został i szkoda byłoby go nie użyć, ale jest troszkę za duży, więc pomanewruję sobie i porozcinam go w taki sposób, aby pasował mi do całości. Kolekcja jest naprawdę super, bardzo delikatna i bardzo fajnie się z nią pracuje. Myślę, że będzie pasować też do wielu stylizacji, jeśli chodzi o klimaty weselne, do różnych stylów, a Wy będziecie mogli przygotować dla pary młodej taką piękną kopertówkę z życzeniami i oczywiście z jakimś prezentem, czy to pieniężnym, czy z jakimś bonem podarunkowym. Tak prezentuje się moja inspiracja, mój tutorial z kolekcji Scrap8 na gotowej bazie marki Goatbox ze sklepu Craft Corner. Produkty, które zostały tutaj wykorzystane, były dostępne w moim scrapowym Mystery Boxie, pierwszym w tym roku scrapowym Mystery Boxie. Kolejny box pojawi się już W połowie marca z nowym tematem, także jeżeli jesteście zainteresowani, nie zapomnijcie dołączyć do mojej grupy na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, zostawicie łapkę w górę i komentarz od siebie. W tym filmie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.